Szukasz zasłon gotowych na taśmie w niskiej cenie? Zobacz pięć topowych modeli, które wybierają nasi klienci i które idealnie wpasują się w trendy tego sezonu. Ranking rozpoczynają gładkie zasłony welurowe. Zobaczcie, w jakiej szerokiej kolorystyce są dostępne. Jest to zdecydowanie najczęściej przez Was wybierany model zasłon, który będzie pasował do wielu wnętrz. Druga propozycja to są kwiaty, wyglądają na malowane. Jest to tkanina blackout o średnim zaciemnieniu. Trzecia propozycja to marmurowy wzór na tkaninie welurowej w kolorze złotym. I tutaj mamy odcienie bardziej stonowane, ale również znajdą się żywsze kolory, takie jak haber czy turkus. Pamiętajcie, że w naszej pracowni możecie też zasłony skrócić na dowolny wymiar, a na naszym profilu już wjechał filmik, w którym pokazujemy top pięć zasłon na przelotkach. Czwarta propozycja to zasłony w piękny motyw liści, który jest teraz bardzo popularny.